To jest taki najprostszy model, nie? Tego najmniejszy i najprostszy, jaki my mamy. Mamy trzy rodzaje w ofercie, czyli AX-y, LTK-i i GS-y, czyli te największe ze stalowymi zbiornikami, ale LTK i GS to one w zasadzie, jeśli chodzi o funkcjonowanie, o wyposażenie, to są bardzo podobne. To są takie same, no tylko wielkość zbiornika i tam plastikowy, tu stalowy. Tutaj zbiornik w tym AX-ie w sumie jest 4000 litrów, ale jest 3800 jakby na ciecz plus 200 litrów na spienianie. Do tego jest tutaj zbiornik na czystą wodę, 400 litrów, nie? I taki mały zbiornik do mycia rąk, tam 15 litrów. Ten ma skrętny dyszel, ale i ten, i ten jakby na tej samej zasadzie, czyli od żyroskopu. Żyroskop montujemy na ciągniku, jak się skręca, to po tamtej stronie jest siłownik i on wtedy nam skręca opryskiwaczem. To jest o tyle dobre, że jakbyśmy chcieli wyłączyć, to tam przyciskiem w kabinie, w komputerze pyknie i on się nam wyłącza. Tu są wskaźniki, ten wskaźnik do wody główny, wskaźnik do czystej wody i sterowanie, no to dwa zawory po stronie tłoczącej, po stronie ssącej, no nie, filtr tak samo ssący, filtr tłoczący. No i tutaj kierujemy, czy ma nam pryskać, czy mamy tutaj napełnić, bo tu jak podłączymy tutaj, nie, to może nam pompa zaciągnąć. Tutaj mamy wyprowadzone jako opcja przyłącze, żeby tam jak pod ciśnieniem z hydrantu, o tak jak teraz nie, to żeby nie wchodzić na górę, tylko tutaj zapinamy wtedy, otwieramy zawór i nam pompuje. To jest wajcha od intensywności mieszania tutaj. Sterowanie jest mechaniczne, opryskiwanie, mieszanie, mycie. Tutaj jeżeli chcemy filtr wyczyścić, to robimy tak. Tutaj przez rozwadniacz puszczamy. Pompa jest 270 litrów, membranowo-tłokowa, bo w tamtym jest wirowa ta do oprysku. I tam ma 600 litrów, nie? Tu ma 270. I tu jest jeszcze ciekawa opcja, bo to jest taki opryskiwacz też do mniejszych ciągników, takich tam czasami jak mają słabą hydraulikę, to on ma tutaj do pompy tej sieciowej, ma dokręconą pompę hydrauliczną i ona napędza nam całą hydraulikę opryskiwacza, że nie trzeba już podłączać w ogóle hydrauliki do ciągnika. Rozwadniacz też jest taki jakby cały półokrągły, nie jest kanciasty, żeby łatwiej nam ciecz tutaj krążyła. I mamy tutaj dysze od góry, które nam robią wir i tutaj jeszcze jedna. Tutaj sterowanie jest od dysze górne, dolne, tutaj do tej bańki mycia trzecia i czwarta pistolet, także można tam opłukać, obmyć tak samo. Osie są nieamortyzowane i można sobie rozstaw regulować dowolnie, bo tam jest na cybantach i to można sobie rozsuwać, a tak jak w LTK-u to tam jest do wyboru albo 2,25, albo 2, albo 1,85 m. I tam się przez odwrócenie felg wtedy zmienia i koła tam są skrętne na zwrotnicach. No i tam jest amortyzacja albo na takich elastomerach, na takich poduszkach, albo pneumatyczna, w zależności co się wybierze. Ale największa zaleta to jest belka tutaj. Jest jakby bardzo dobrze rozwiązane amortyzowanie belki, że on naprawdę tą belkę ładnie trzyma na polu, nie kołysze i ładnie się belka kopiuje. A to działa w ten sposób, że tak, mamy dwa czujniki po bokach, do tego siedzi tam tutaj za tą blachą żyroskop i jeszcze siedzi tutaj taki czujnik mechaniczny wychylenia maszyny. I on jakby sczytuje z tych trzech czujników i tutaj ma siłowniki pneumatyczne i one są odpowiedzialne za to właśnie podnoszenie, opuszczanie belki. Jak tu spojrzymy, nie, to jest taki MacPherson jakby, amortyzator i sprężyna. To jest odpowiedzialne za tę amortyzację do przodu i do tyłu w kierunku jazdy, nie, żeby ona nie latała. Oświetlenie belki, dwa takie reflektory, takie skupione, żeby nam mocno dawały. W tych na przykład LTK-ach możliwość taka, że na uwrociu tu jest spryskiwacz i on automatycznie panu myje. I to jest cały czas umyte, to czyste widać. Tu jest taka blacha, że jak się tam obciera jakieś tam gałęzie czy coś, ten skraj, no to żeby... Ten to ma normalnie co pół metra dyszę, nie? Co 50 centymetrów, tradycyjnie. Ten LTK, tam kombinacji jest multum, nie? Co 25 i tam maksymalnie to może być tak naprawdę na pół metra może być 6 dysz siedzieć. Tam jest to jest 25 cm i to pozwala nam na to, żeby zjechać z opryskiem. To jest kurde prawie nic. Tylko że już wtedy nie będzie pan pędził tam 15 na godzinę, tylko z taką prędkością 9, 10 na godzinę, 8, naprawdę bez problemu można pryskać te 25. Pan sobie może taki program tam stawić, żeby on tak dobierał te dysze i wysokość belki automatycznie. On zawsze bierze to, co ma najwyżej. Zrobi pan sobie w tym LTK-u program, jak że na wiatr. Odpali na przykład dyszę co 25 cm i samoczynnie zniży belkę tam przykładowo do 30 cm. A jak na przykład ładna pogoda, no to żeby tak już nisko nie jechać, to pan zrobi sobie na przykład, że na tych samych dyszach, ale już będzie trzymał 50 cm. Czyli przykładowo może pan sobie wprowadzić tak, że będzie panu pryskał na 25, jak załączy dyszę co 25, to będzie opuszczał na 25, a może pan wprowadzić, że będzie zachowywał 50 przykładowo. Są dwa rodzaje tych belek. Jeden to jest distance control, czyli on chodzi tylko tak, a drugi to jest boom control, czyli ta jaskółka, czyli może tak robić tak i tak, nie?
Aha, jeszcze. Wiem, że bo...
Każdą dyszę rozłącza, ma pogrupowane w sekcji. Ten ma 13 chyba sekcji albo 11 ma ten bodajże, nie? Przy każdej dyszy jest zaworek, ale załącza je grupami.
Teraz żeby jak no, tam wleje 400 litrów, tam wleje wody, tylko niego leje wodę, tylko tego. Do tego zbiornika leje, tak? 400 wleje. Dłuższe
No tutaj górne dysze, dysza dolna. Tutaj jest ta...
Do mycia było, bo
O, i pistolecik, nie? Tutaj mamy. Tu taka tam skrytka jeszcze jest tam na.
Mamy opcję od belki, wtedy sobie sterujemy belką, podnosimy, opuszczamy, blokujemy. No i zielone, to może zielone belką, a tutaj składanie. Możemy sobie albo manualnie, albo sami wpisujemy odległość od ziemi i automatycznie wtedy czujniki nam utrzymują tą całą.